Mniej więcej stoczyłem, bo tu w boksie olimpijskim to już jeździłem na turniej, cztery walki, pięć walk, później wracałem z turnieju, jakiś mecz, później znowu turniej. Mniej więcej dwieście sześćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt walk w boksie olimpijskim.
Ile wygrałeś?
Na pewno większość walk wygrałem.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie i witam Mateusza Polskiego. Najgorętszy transfer w polskim boksie. Od dawna takiego nie było. Na zawodowstwo przychodzi jeden z najbardziej znanych i utytułowanych polskich bokserów, wielokrotny mistrz Polski w boksie olimpijskim, brązowy medalista Mistrzostw Europy w Charkowie dwa tysiące siedemnaście, brązowy medalista Igrzysk Europejskich w Baku, uczestnik Mistrzostw Świata. Wybierany był najlepszym polskim bokserem. Cześć Mateusz, powiedz, co cię skłoniło do tego, żeby przejść na zawodowstwo?
A, witam, dzień dobry, witam wszystkich. No kurde, w życiu chyba każdego sportowca, a przeważnie w boksie przychodzi taka, taki czas, by, by przejść i boksować zawodowo. Akurat u mnie tutaj wyszło, że po czternastu latach w boksie olimpijskim przechodzę na boks zawodowy.
Jakie powody, powiedz, były konkretniej?
Kurde, nie było żadnych powodów. Już jakiś czas temu myślałem, żeby przejść na boks zawodowy. Gdzieś, no tak jak mówię, gdzieś ten boks olimpijski się kończy. Zdobyłem brąz Mistrzostw Europy, brąz Igrzysk Europejskich, miałem sześć razy Mistrza Polski. No i na ostatnich mistrzostwach przegrałem z Damianem Durkaczem. No i gdzieś ta kurde chęć udziału dalej w, w Mistrzostwach Europy, świata, w boksie olimpijskim mi spadła i, i pomyślałem sobie, że przejdę na boks zawodowy i, i w tym kierunku będę dalej y, osiągał duże sukcesy.
Zadebiutujesz na zawodowych ringach dziewiętnastego marca w Stężycy w nowej grupie, czyli Rocky Boxing Promotion. Dlaczego zdecydowałeś się na Rocky Boxing Promotion, grupę Krystiana Karzyszki?
Dokładnie, Rocky Boxing Promotion. E, rozmawiałem z, też z innymi promotorami, e, usiedliśmy razem z trenerem, tutaj z wiceprezesem e, przy stole i tak pomyśleliśmy, że byliśmy na wszystkich spotkaniach z tym promotorem, z tamtym, z tamtym. I tak usiedliśmy sobie na spokojnie przy kawce i no i co? I wybraliśmy tutaj najbardziej takiego rozsądnego człowieka. Mi się wydaje, że właśnie jest Krystian i, i tutaj y, będziemy boksować, nie? Tak podjęliśmy taką decyzję, bo Krystian też fajny plan nam podał na mnie, fajny pomysł.
Więc no, wybraliśmy tutaj.
Na czym polega ten fajny pomysł? Bo jak rozmawiałem z Krystianem Karzyszką, mówił, że ten pomysł polega na tym, żeby poprowadzić cię drogą taką szybką, żeby od razu rzucać cię na dosyć głębokie wody.
Dokładnie, dokładnie. No ja już tutaj mam doświadczenie w boksie, w boksie olimpijskim, w boksie zawodowym jeszcze nie mam, ale to jest, no, można powiedzieć to samo, tylko no, no, inne rękawice, większa ilość rund, no troszeczkę muszę się przestawić, tak? E, no jest fajny pomysł przede wszystkim, tak jak pan Krystian powiedział, szybko rzucać mnie na, na mocnych, dobrych zawodników. No i to też mi się podoba, mi i mojemu trenerowi. No i ale zobaczymy z czasem, jak to będzie wyglądało.
Twoim trenerem będzie Hakop Karapetian, tak?
Tak, Hakop Karapetian.
Znasz go już dłużej, czy jak?
Znam go bardzo długo. Kiedyś nawet trenowaliśmy na jednej sali. Yy, przygotowywaliśmy się do różnych walk. Yy, później on gdzieś tam odszedł, gdzieś tam zaczął pracować, ja, ja dalej zostałem przy boksie yy, olimpijskim. No i nasze drogi znowu się gdzieś tutaj połączyły.
Rozstałeś się z P Z B w przyjacielskich kontaktach, czy no, może tam nie wszystko było tak ładnie?
Nie, w przyjacielskich kontaktach z, z panem Nowaczkiem rozmawiałem, z panem prezesem Dulnikiem też rozmawiałem telefonicznie, także tutaj wszystko jest yy, okej między nami.
Debiutujesz w sobotę dziewiętnastego marca w Stężycy, masz się zmierzyć z Gruzinem Kandelakim, który już stoczył siedemnaście walk zawodowych. Widziałeś go w akcji?
Widziałem go w akcji na ostatniej walce chyba z Tymoszem. Tam on jakieś, jakieś burdy na, na, na Facebooku robił, gdzieś tam na ważeniu się przepychanie.
Tak.
To jest taki, widać, że yy, przeciwnik agresywny, nie? No i ale taki mi pasuje, już okej.
No agresywny jest, bo napisał do twojego promotora, że cię znokautuje. No czy to sądzisz, że to takie pla, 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 czy coś mu odpowiesz?
Tak, tak, tak. Ja już odpowiedziałem, już ostatnio mówiłem w wywiadzie, że tak, on ma rację, dziewiętnastego marca będzie nokaut, ale to on będzie znokautowany w tej walce.
Masz dwadzieścia osiem lat, tak?
dwadzieścia dziewięć. W lutym skończyłem dwadzieścia dziewięć.
Dziewięć już, o kurczę, postarzałeś się już. No, <laughs> jak długo podpisałeś zawodowy kontrakt?
No. Kurde, nie wiem, czy mogę mówić o takich rzeczach.
No wiem, że tu, tu, tu jest kontrakt dosyć długi.
No, jest okej. Kontrakt jest okej.
Ile walk stoczyłeś na amatorskich ringach, przypomnij? I jak to było, jaki to bilans?
Kurde, mniej więcej, mniej więcej stoczyłem, bo tu w boksie olimpijskim to już jeździłem na turniej, cztery walki, pięć walk, później wracałem z turnieju, jakiś mecz, później znowu turniej. Mniej więcej dwieście sześćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt walk w boksie olimpijskim.
Ile wygrałeś?
Na pewno większość walk wygrałem. Około, nie wiem, dwustu, nie mam tego. Już kiedyś liczyłem, do, do trzydziestu walk chyba liczyłem e, w, w swojej karierze. Później już przestałem liczyć, bo to już wyjazdy za wyjazdami było.
Mhm. Rozumiem, że tak, Hakop Karapetian jest twoim trenerem i będziesz trenował głównie w Karlinie? Czy gdzie?
Głównie tu jest na, nasza baza, głównie trenujemy w Karlinie. E, oczywiście będziemy wyjeżdż-, wyjeżdżać na, na różne sparingi, na, na zgrupowania. Tak jak ostatnio byliśmy w Poznaniu, sparowaliśmy z Kubańczykami. Mm, także tutaj już na pewno e, trener się zajmie tym.
Z, kim, z którym z Kubańczyków y, sparowałeś?
Z Rivierą sparowałem.
No i jak ci szło?
Nie ukrywam, że bardzo dobrze. Dobrze mi się z nim e, sparowało.
No bardzo poważnie podchodzisz do kariery, tak jak słyszę, no bo tak komora hiperbaryczna, codziennie jakieś morsowanie.
Morsowanko, no dokładnie. No, to jest mój styl, ja całe życie po prostu mam taki styl sportowy, gdzieś tam to jest taka rutyna moja, rano wstaję, kawkę piję, gdzieś idę pomorsować, później jadę na pierwszy trening, wracam, przypilnuję dziecka, drugi trening, zdrowe odżywianie, no, to jest mój styl, styl sportowca.
Jesteś zawodowym żołnierzem. Jak chcesz to godzić z bokserskimi po prostu treningami?
Mhm. No, no to się już, ja teraz aktualnie jestem w Centralnym Wojskowym Zespole Sportowym, cały Centralny Wojskowy Zespół Sportowy pozdrawiam. E, przenoszę się do bazy lotnictwa taktycznego tutaj do Świdwina, do jednostki. Mm, tutaj miałem zapewnienie, że, że jedną jednostkę treningową w pracy będę mógł wykonywać, także w pracy pierwszy trening zrobię, w, po, po pracy wrócę i, i druga jednostka będzie wykonana.
A co w tej bazie będziesz robił lotniczej?
Jeszcze nie wiem, bo jeszcze tam nie byłem. <laughs> Dopiero jestem w trakcie przenoszenia się z jednostki do jednostki.
Ile walk chciałbyś stoczyć w tym roku?
W tym roku chciałbym na pewno jakoś e, jedną walkę już miałem. Myślę, że jeszcze z cztery, z cztery pięć walk. Zobaczymy, jakie walki teraz. Jak ta się walka potoczy, jak się walka następna potoczy, to zobaczymy po, po tych walkach więcej powiemy.
A jak w przyszłym roku, bo tam Krystian mi wspominał, że no chciałby, żebyś już walczył o jakieś paski, może takie nie, nie najcenniejsze, ale jakieś, żeby już było.
No tak, tutaj chciałbym też, kurde, później zweryfikować tutaj nasze podwórko. Najpierw bym chciał zweryfikować Rocky Boxing Promotion w wadze sześćdziesiąt trzy i pół, a później mierzyć wyżej.
Podwórko polskie i, i dalej będziemy myśleć.
No dobrze, teraz tak powiedz mi, gdzie ty mieszkasz, jakie masz wykształcenie, jakieś, żeby przedstawić się widzom mojego wideobloga. Jaka rodzina, słyszę, że tam masz dziecko, tak?
A, już. Tak, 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 urodziło się e, trzymiesięczne dziecko mam, e, Kaję, córeczkę piękną, malutką. Mieszkam w Karlinie, zachodniopomorskie. E, e, wcześniej mieszkałem w Redlinie, takiej małej wiosce. Mam dwadzieścia dziewięć lat. E, mam narzeczoną, z którą w tym roku e, bierzemy ślub. E, jestem z nią dwanaście lat.
Jak ma na imię?
Madzia.
Madzia.
Magda. No, jest moja piękna Madzia. Zawsze mnie wspiera od początku mojej kariery, od początku, kiedy jestem w boksie. Zawsze jest ze mną, już tyle przeżyła ze mną. Te wszystkie wyjazdy na zgrupowania, na obozy. No i dalej jesteśmy razem, mamy piękną córeczkę.
No to Mateusz, powodzenia. Mam nadzieję, że będę miał szansę komentować twoje walki jakieś poważne.
Dziękuję bardzo, a właśnie chciałem powiedzieć, że od zawsze, kiedy już jestem w boksie olimpijskim, no jak zaczynałem od juniora, później młodzieżowiec, to zawsze oglądałem walki zawodowe i jak pan komentował wszystkie walki, nie? I zawsze sobie mówiłem, kurde, moje małe takie marzenie jest, żeby to właśnie pan skomentował kiedyś moją walkę, jak w boksie zawodowym, także myślę, że chciałbym, żeby się kiedyś to marzenie spełniło.
Spełni się już, mam nadzieję, że za kilkanaście dni.
No.
Wszystkiego najlepszego, powodzenia, trzymaj się. Trzymam kciuki, żeby ci się udało.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Cześć, cześć.